Cześć, z tej strony fomeber. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Portala Jedynki. Być może jest to już ostatni odcinek, ponieważ ta gra jednak okazała się bardzo krótka i posiada ona tylko te dziewiętnaście rozdziałów. Potem jest ucieczka z tego całego tutaj, nie wiem, ośrodku, ośrodka, jakby to nazwać, a następnie jest walka na końcu z glados, czyli robotem, który tutaj nas cały czas jakby prowadzi przez te wszystkie komnaty. Dobrze, póki co lecimy dalej. No shit, okej. A właśnie, ktoś mi mówił, znajomy mówił mi, że za zniszczenie dwudziestu tych kamer,
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
o, tam jeszcze była chwila, że za zniszczenie tych dwudziestu tych takich kamer dostaje się achievementa. Jestem bardzo ciekawy, czy, czy takiego, czy takowego dostanę.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Dobra. Yy, zniszczyłem już. No shit, nie trafiłem. No, a znowu. Yy, zniszczyłem już dwie, to muszę zapamiętać. Zobaczymy dalej.
Certain objects may be vital to your success.
Haha.
Do not destroy testing apparatus.
Aha, dobra. Okej, ogarniam. Shit. O, dobra. Winda. Gdzieś tutaj jest? Nie. Lecimy dalej. Uuu, a jest.
Vital testing apparatus destroyed.
Cztery. Mm, I teraz... Teraz... Jak to było? Bo tu jeszcze chyba to przeszedłem. E, ale dalej chyba... Chyba już nie. Dobra. Spróbujmy. Tak, to było... O shit, nie wyszło. Okej, ale w każdym razie coś takiego. Oh yeah. No dobra, i teraz... Oh no. Okej. Tak, tak, tak. Czyli chyba w ten sposób. I wtedy poleci tam. Oj, chyba nie trafi. A nie, złapało. Dobra, co to zrobiło? Coś chyba tam. Um, znowuż będę skakał.
No, trochę nie wyszło. Okej. <clears throat> Okay. Aha, ogarniam. Chyba. O, fuck. Nie, tam, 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 tam. O, fuck. To było trudne, ale do ogarnięcia. Eee... Chwila. Czemu to tak skacze? Co tutaj jest? Tu nic nie ma. A nie, przycisk. O. Dobra. To jest na czas. Dość długi czas. A co robi drugi przycisk? Drugi przycisk otwiera drugie drzwi. The hell? Okej, czyli najpierw musiałbym otworzyć tam. W sumie to jest mało ważne gdzie, ale które najpierw. Później to drugie, a później szybko tutaj rzucił i tu. Dobra. O, jest ta.
Vital testing apparatus destroyed.
Ha, ha, ha. Mm, tutaj poproszę. Szybko. Druga. I ciach, i ciach. No nie, dud! O Boże! Jakim cudem? No, zły portal rzuciłem, dobra. To teraz się musi tam rozwalić. No ja pitole. Jeszcze raz. I... Dawaj szybko, szybko, szybko.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
O! W ostatniej chwili.
It's true.
No okej. I chyba już mam pięć zniszczonych. A, już w sumie nie liczę. Zapomniałem o tym. <clears throat> Ciekawe, czy mi się uda to wszystko zrobić w jednym odcinku. Wolałbym, żeby się to udało, ale zobaczymy. Już minęło póki co pięć minut, sześć w sumie. Eee, a ja dopiero dwie komnaty zrobiłem.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
Hmm.
It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Co ty pieprzysz? Otwieraj to. Znowu to jest jakiś... Jakaś podpucha? O, fa, maszynka.
Okej. O, siema.
Vital testing apparatus destroyed.
Oh shit. Oh shit, okej. Okej. O fuck, tam daleko jest. Target lost.
I hey. Malfunctioning.
Giń.
I don't blame you.
Dobrze. Dobrze. Tam widzę kostkę.
Deploying. I please put me in.
Won. Tutaj.
Vital testing apparatus destroyed.
Mm, kamerka. Okej, lecimy dalej. Okej, jest maszynka. O, a co tu jest? Dud, ja chcę tu wejść. Wyjdź mi z tą kostką. Fuck, zgniecie mnie. Uff. Wow, co tu jest? Komputer w ogóle. No coś znalazłem, ale... Ale tu chyba nic się nie robi. Jakaś dziwna w ogóle muzyczka się włączyła. Jak tu wszedłem. Dobra, cokolwiek. Mm. Um. A scena pierwszej. Trafiłem? Trafiłem. I chyba muszę kostką rzucić, nie?
Target lost.
Target lost. Dobrze.
Deploying.
Jest tam niebieski. Tam drugą chyba kostkę. Nie wiem. No, dud.
Is anyone there? Activating.
O fuck. O! Nie! Pff, do dupy. Tragicznie. Nie mówcie, że będę musiał od początku.
Here. Is anyone there?
Poproszę wczytać. Um, Okej. A scena pierwsza. Taka maszynka. Spierdzielaj. Dobra, tam już byłem, tam nic nie ma. Tu się udało.
Hello.
Giń tym razem. Dobrze. Dobrze, ale po co mi te kostki? One są mi do czegoś potrzebne.
There you are.
There you are. Właśnie, że tak. Czy to jest idealnie nad tą? Oczywiście. Kolejną kostkę sobie wykorzystamy. Goodbye, to ja zaraz tobie powiem.
Will be unable here.
Czy tu jak wejdę, to coś mi grozi? Teoretycznie nie.
Uh-oh.
Spadaj.
I don't hate you. Deploying.
O shit.
Activated.
Activated. Którą by tu najpierw sieknąć? Tu coś jest. Tu jestem bezpieczny, a tu jest pełno kostek. The hell? Hmm. Chyba kostki te będą mi potrzebne właśnie do tych maszynek. Żeby je...
There you still there?
O shit.
Searching. Hello. Target lost. Target malfunctioning.
Jest, tamta się wywaliła.
I don't blame you, sir.
Dobra, tutaj rzućmy, żeby mnie nie trafiła żadna. Teraz tą wciągnęło.
No hard feelings.
A tamtą
Searching.
załatwimy w ten sposób. Uch, o ty kurde. Jeszcze mnie trafiła.
Vital testing apparatus destroyed.
Okej. Kosteczka. Oh shit, what the fuck is going on?
Activate.
Um, spierdzielaj.
Put me down.
Dobra, o. Kolejne.
Vital testing apparatus destroyed.
Mm. Na ciebie by się kostka przydała, ale ja tej kostki nie posiadam. Więc najnormalniej w świecie muszę przejść.
Who are you? Target lost.
O ty kurde, giń! Oż ty! A, nie we mnie.
No hard feelings.
No.
Well done, Android.
Tak ma być.
The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Telefon mi dzwoni, ale nie mogę odebrać teraz. Także ten. Dobra. Okej, jestem już z wami. Um, sorki, musiałem chwilę e, spauzować, bo miałem ważny telefon.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three, Two, one.
Mm. Aha, kostka, okej.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
Kurde, nie mogę zniszczyć tych.
Please take care of it.
Okej. Kostka będzie mi, widzę, potrzebna. O, shit. Nie. A chwila. Ja tą kostką mogę się zasłonić chyba.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations.
O fuck, ale mi zaraz... Shit!
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Czemu tu tutaj lata? Okej. Wraca. Okej. Mamy kolejne kamery.
Vital testing apparatus destroyed.
<laughs>
Vital testing apparatus destroyed.
Postęp w osiągnięciu. Eee, sekre... No, the fuck, coś tam desekretny, nie wiem, whatever. Um, jedenaście na trzynaście było. Czyli jeszcze trochę musiałbym tego zniszczyć, ale za późno się dowiedziałem o tym i chyba już tyle nie zniszczę. Co tu muszę zrobić? Tą kostkę chyba muszę wziąć ze sobą. Co tu znowu jest? Nie mogę tu wejść. Dobra, tu. O shit. Mogę to kostką odbić? Co to zrobi wtedy? Coś tu uruchomi. Ja spróbuję. Tylko musiałbym inaczej kostkę wziąć. O. No to... Nie wyszło. Nie tu. O, o, wpadło. Fartem, bo fartem, ale wpadło. A, takie buty. Dobra, co tutaj? Okej. What the hell? O nie, tu znowu coś ma przylecieć. A, chyba kumam. Chyba stamtąd, sam się muszę wrócić. <clears throat> I stąd wziąć.
Tylko że ja tu powinienem stać, a tym razem nie stałem. I troszkę krzywo to w ogóle poleciało. Ale nieważne. Leci kolejne. A, to ja muszę zejść póki co. Jak tylko przeleci, szybko wejść.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Oh yeah.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Co w ogóle oni tutaj pierdzielą. Kostkę poproszę, bo ona pewnie znowu się przyda gdzieś. Um. O nie, to jeszcze tutaj muszę coś zrobić. Czemu to nie wywala już tych... O nie, czyli teraz to muszę, ale... Sprytne. Ale zarazem tym samym kombinowania dużo poszło. Gdzieś wyleciało. Nie wiem gdzie i po co. Bo to musi tu wylecieć. No. Awesome. A, a kostka będzie mi potrzebna? Wiecie co, na wszelki wypadek ją wezmę, bo nigdy nic nie wiadomo. <clears throat> Wezmę ją. Ciach. Tylko że przez nią o, kiepsko mi się skacze, bo nie widzę, kiedy mam się wybić, ale okej. Co my tu tutaj znowuż mamy?
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
Kamerkę, którą nie mogę rozwalić.
However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
Co to robi?
Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
Musi zostać poddany... Co? Chyba nie. Otwierajcie to. Jaja sobie chyba robicie. Dud. A, kostkę ja mam chyba zniszczyć. <clears throat> Chyba. A, dammit.
Rest assured that an independent panel of ethicists has absolved the Enrichment Center, Aperture Science employees, and all test subjects of any moral responsibility for the companion cube euthanizing process.
Nie mieć pewność. A, okej. Okej, okej. Już mam.
Biorę kostkę. Goodbye.
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
Oh yeah. O to chodziło.
Congratulations.
Congratulations. No, proszę. Kolejną. Kolejny poziom, o. Chciałem powiedzieć komnatę. Albo komorę testową, no to też tak może być. Albo pokój testowy, a cokolwiek.
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
O fuck. A, okej. Wszystko jasne. What the hell? Nie ogarnąłem. Gdzie ja dalej mam iść? Co tu znowu jest? Chwila. Który to jest rozdział? Aha, nie mogę się już wrócić. No nie. Znaczy, osiemnasty. Czyli nie przeszedłem gra. O. To chyba to, to w takim razie nie jest jeszcze ta ucieczka. To mi się wydaje. Czy jest? Chyba, chyba jeszcze nie. Tu będzie zamknięte. Tak, zamknięte. Chyba że otwiera się to do środka? Nie. O, wpytę! Wpadłem do kwasu. W ogóle nie wiedziałem, że tu jest. Myślałem, że tu jest podłoga. A, god damn you.
The experiment is nearing its conclusion.
Super.
The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Czyli tu nic nie ma. Dobra. Mm, lecimy dalej w takim razie. Ua, fuck. Damn it. Dobra, czyli muszę lecąc y, portal postawić.
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Super. O, fuck. Ledwo co. Eee, o shit. Eee, tu mogę przeskoczyć? Dude, stąd przyszedłem. Czyli tam mam iść dalej. <clears throat> Czyli tam. O, tam był przycisk. A stąd przyszedłem. Tam sobie przejdźmy. Tak grzecznie, delikatnie. A tam jest przycisk. I teraz potrzebuję tu portal. O, a tu skoczyć. A to ci sprytne.
O, shit. O, maszynki, wszędzie są maszynki.
Activated.
Activated. A, może tym trzeba je sieknąć. Aha. Ciach. Oh yeah. Mam kolejną tą.
Vital testing apparatus destroyed.
<clears throat> A może tam? I teraz tutaj zapoda. Okej, tamtą zniszczy. Teraz tą. I tam teraz zapoda. Eee, I jeszcze tam zostanie jedna. Nie, w sumie nie było to takie trudne. Myślałem, że padnę tutaj zaraz. Jak zobaczyłem tyle maszynek. Okej. Eee, co tutaj jest i po co mnie to? Nic tu nie ma, na nic mi to. A nie, chwila, to jest przycisk. Aha, i po co mnie to? Wow, ale to krótko. Mm. O kurde. Jak ja to mam? Uuu, uuu. To będzie trudne. Bardzo. Bo muszę... Muszę obczaić, gdzie to będzie. Najlepiej jak to będzie się odwracać tutaj już. Znaczy jak będzie tutaj odwrócone. Bo to strasznie krótko tutaj. Ło! Dud, to nie zdąży. To, to w ogóle nie ma szans, żeby tutaj zdążyło. Chyba, że najpierw muszę to właśnie wziąć, żeby to poleciało. I jak to będzie leciało, to może stamtąd, bo tam jest najdłuższy, albo tu. Tu jest długi okres, czas oczekiwania. I tak tylko wpadnie, to muszę zmienić portale. To znaczy, Ciach, ciach. Udało się! Oh yeah! O nie, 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 wróć, wróć. Kurde, mamy dwadzieścia pięć minut. Czyli jednak nie zdążę w tym odcinku wszystkiego zrobić. To przydałoby się, żebym, żebym zakończył, ale to tylko chciałbym jeszcze ten poziom skończyć. Czyli osiemnasty i dziewiętnasty nam zostanie na koniec. E, wraz z ucieczką i walką z glados, która podobno jest. Okej. Jak ja mam się tam dostać? Tu mam skoczyć? O, to hell, ledwo co. Co to robi? Ścianę wysuwa. Po co? Mm. A, ogarniam, ogarniam. Hmm, w rzeczy samej. O, szybciej, szybciej, szybciej. Bleh. Ciach. Ciach. Kostka. E, tu muszę chyba skoczyć, nie? Bo tutaj nie mogę nigdzie portalu postawić, no nie. To przez tą kostką tutaj skoczyć. Jest. Tylko nie upuść kostki. Come on. A... O shit, a teraz to się jeszcze musi otworzyć, żebym ja tu wyszedł stąd. Ale no dude, to ja muszę tam wrócić. Eee. A, trudno. Szybciej, szybciej, szybciej. Faster. Już w drugą stronę. Może tutaj zostawię sobie. Kostka już by nie czekała. Okej. Portal otwieramy. Kostka. Wchodzimy. Dobrze. A teraz się muszę tam dostać. Żeby to zrobić, to muszę zrobić tak. Okej. Czy to już będzie przejście? O nie!
Vital testing apparatus destroyed.
O shit, ale wysoko. Co tam leży?
Co, co tu, co tu? Aha, zegarek leżał. Budzik w sensie. O kurde, ale to będzie... Ale to będzie, to będzie złe. Yy, pomarańczowy. Niebieski. Pomarańczowy. Gdzie teraz? Tam? Chyba nie.
Well done.
A jednak tak.
Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
Uhu. No dobra, mamy dwadzieścia minut. dwadzieścia osiem minut, sorry.
For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
No tak, tak. Mamy dwadzieścia osiem minut. Um, także zakończę odcinek. No, czyli jeszcze jeden odcinek pokaże się z portala jedynki, na który oczywiście Was bardzo serdecznie zapraszam. A póki co dziękuję za obejrzenie tego odcinka um, i zapraszam oczywiście do kolejnego. Trzymajcie się i cześć.